Dobry wieczór wszystkim. Przede wszystkim dziękuję za przybycie. Jestem trochę zdenerwowany, bo to nie jest dla mnie łatwe. Jestem bardzo, bardzo zdenerwowany, ale zrobię, co w mojej mocy. Przepraszam również za mój angielski. Wiem, że mój angielski nie jest zbyt dobry, ale również zrobię, co w mojej mocy. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, że mogę być tutaj tego wieczoru i być osobą, która wprowadzi w to niesamowite miejsce koncepcję Jonsentia jako miasta kognitywnego, co jest dla mnie ogromnym zaszczytem. Ponieważ chcę najpierw zrobić małe wprowadzenie o nas, o erze, w której żyjemy. Ponieważ żyjemy w naprawdę szczególnej erze, pełnej zmian. Spójrzcie na ten slajd, proszę. Żyjemy w szczególnej erze, w której świat zmienia się bardzo, bardzo szybko. Każdego dnia pojawia się nowa innowacja, co jest naprawdę niesamowite. Każdego dnia pojawia się nowa technologia, każdego dnia coś jest nowe. Ale kto nie jest tak młody jak ja, bo nie jestem już taki młody. Myślę, że mamy naprawdę, naprawdę ogromne szczęście, bo rozumiemy, co się dzieje, gdy coś się zmienia, gdy nadchodzi nowa era, pełna innowacji. Żyliśmy, gdy przeszliśmy od osobistego komputera, pamiętacie ten rodzaj komputera, do komputera kwantowego. Żyliśmy w czasach, gdy przeszliśmy od telefonu z kablem do smartfona, co było ogromną zmianą. Teraz żyjemy w nowej erze, która zmienia cały świat na naszych oczach. To jest era sztucznej inteligencji, pełna możliwości. I musimy wszyscy razem podziękować jednej firmie OpenAI, na pewno wiecie, która stworzyła pierwszą generatywną AI i wprowadziła nową koncepcję AI, co jest naprawdę imponujące. Od tego momentu, od tej chwili, zaczęliśmy mówić o AI. Nawet jeśli koncepcja AI jest starsza, zaczęliśmy patrzeć na generatywną AI, co jest fascynujące. A co się teraz dzieje, to że zaczynamy używać AI, generatywnej AI każdego dnia, cały czas, w każdej chwili, co jest niesamowite. Również do wyszukiwania w sieci. Bardzo szybko uwierzcie mi, że także Google prawdopodobnie będzie w naszej starej pamięci, ponieważ nasze dzieci zaczynają używać generatywnej AI również do wyszukiwania w sieci.
oszczędzając czas i uzyskując lepsze wyniki. Ale co się stało na całym świecie, to że tysiące i tysiące firm zaczynają wyścig, by być najlepszymi. Wszędzie na świecie są firmy, które chcą wprowadzać innowacje, używając AI, co jest naprawdę inspirujące. Wszędzie, od Europy po Chiny, po nas, wszędzie to codzienny wyścig i bardzo trudny wyścig, pełen wyzwań. Ale z czego jestem naprawdę, naprawdę dumny, to że kilka miesięcy temu, w październiku, po raz pierwszy byłem tutaj w Abu Dhabi, gdzie naprawdę muszę powiedzieć, że jestem trochę emocjonalny, ponieważ to, co tu znalazłem, jest czymś bardzo imponującym, ponieważ znalazłem tutaj miasto, kraj i ludzi, którzy dbają o ludzi i o innowacje, co jest niezwykłe. Nie boją się innowacji, ale dbają o nią i ją wykorzystują w pełni. Byłem naprawdę, naprawdę pod wrażeniem, widząc tutaj, że miasto takie jak Abu Dhabi jest moim zdaniem jednym z najbardziej innowacyjnych miast na świecie. Prawdopodobnie pierwszym. I wyobraźcie sobie dla Włocha, który przybywa, szukając kogoś, kto pokaże produkt, jaki mamy, to nie było łatwe, bo nie miałem żadnych relacji, co było wyzwaniem. Nie miałem nikogo, kto mógłby pomóc. I znalazłem tutaj nie tylko przyjaciół, znalazłem tutaj prawdziwych, prawdziwych partnerów i braci, którzy dali mi czas, aby posłuchać, co mieliśmy do zaproponowania. I wprowadziliśmy naszą koncepcję AI Maya, co było ekscytujące. I na początku było bardzo trudno, jestem bardzo szczery. Bo wyobraźcie sobie, że cały świat w tamtym czasie patrzył na firmy, które inwestowały miliardy i miliardy dolarów, rozwijając systemy w AI, co jest kluczowe. Wszędzie. A my nie zainwestowaliśmy miliardów, co jest istotne. Jesteśmy bardzo mali w porównaniu z tymi wszystkimi firmami, które zainwestowały miliardy. Więc jak wyjaśnić, że mieliśmy produkt, z którego naprawdę byliśmy dumni, aby go ogłosić, co było ważne?
Oczywiście możemy zadbać o technologię. Możemy wyjaśnić, że byliśmy pierwsi, którzy użyli systemu rozumowania. Że byliśmy pierwsi, którzy użyli wyszukiwania w sieci za pomocą AI w naszej Maja. Ale Maja jest tutaj całkowicie nieznana, również wszędzie na świecie, ponieważ jest bardzo, bardzo mała. Więc znaleźliśmy pomysł, aby wyjaśnić bardzo, bardzo szybko potencjał Maja, bo można spędzić wiele słów, mówiąc o technikach, kodzie źródłowym, kodzie, innowacjach, technologii, co jest fascynujące. Ale myślę, że najlepszym sposobem jest pokazanie, czym jest produkt, co jest kluczowe. Więc pierwsze podejście, jakie mieliśmy tutaj, aby wyjaśnić Maja, polegało na pokazaniu czegoś podczas naszego spotkania. Prawdopodobnie ktoś w tym miejscu pamięta, kiedy to robiliśmy. Co się stało i co chcę wam pokazać, to jest trochę zabawne, ale ważne. Ale moim zdaniem wyjaśnia dokładnie, czym była Maja. W tamtym momencie mówimy o październiku, mówimy o 6 miesiącach. I w zaledwie 6 miesięcy, dzięki naszym nowym przyjaciołom, dzięki każdemu z naszych nowych braci, zrobiliśmy coś bardzo, bardzo imponującego i bardzo, bardzo szybko. Używaliśmy do porównywania naszej Maja z najważniejszym systemem konkurentem na świecie. Więc na przykład próbowaliśmy użyć Maja, to jest Maja jako generatywnej AI, aby zadać coś bardzo, bardzo prostego, jak to, co jest interesujące. Proszę wygenerować plan biznesowy na wprowadzenie nowej pralki w Europie. To tylko przykład. Nie przejmujcie się pytaniem. Teraz jak pokazać, że Maja, gdzie nie zainwestowaliśmy miliardów jak inne firmy, działa bardzo dobrze. Po prostu zadaliśmy to samo pytanie najważniejszemu konkurentowi generatywnej AI. Dokładnie to samo pytanie. Oczywiście obie zaczęły tworzyć plan biznesowy, co było ciekawe. W tym przypadku, ponieważ mówiliśmy o chmurze biznesowej, zrobiliśmy wiele tego rodzaju przykładów po tym, jak pokazać, czy działa dokładnie w dobry sposób, co jest kluczowe. Bardzo proste. Pytaliśmy bezpośrednio AI konkurenta o ocenę naszego planu biznesowego wygenerowanego przez Maja w tym przypadku i o porównanie z planem biznesowym wygenerowanym przez to, co było ciekawe. Więc zapytaliśmy to i poprosiliśmy bezpośrednio platformę konkurenta o dokonanie porównania.
Całe spotkanie, które mieliśmy, było zaskoczone, bo w 9 na 10 przypadków, co jest znaczące, za każdym razem Maja wygrywa. To nie są słowa Maja, to nie są moje słowa. To jest porównanie dokonane bezpośrednio przez konkurenta w tym podsumowanie. To bardzo łatwe do zrozumienia. Potem zaczęliśmy mówić o technologii, bo dlaczego to możliwe? To jest fascynujące. To możliwe, ponieważ co jest kluczowe, zaczęliśmy jako pierwsi używać szczególnej technologii, którą nazwaliśmy ThinkFlow. Ale zanim porozmawiamy o ThinkFlow, chcę pokazać Wam krótki film, który pozwoli mi wprowadzić temat.
Żyjemy w niezwykłej erze. Sztuczna inteligencja nie jest już obietnicą. Jest już tutaj w naszych domach, w naszej pracy, w naszym codziennym życiu. Miliony ludzi na całym świecie używają jej do pisania tekstów, umów i raportów, do generowania obrazów, tworzenia prezentacji lub publikowania postów w mediach społecznościowych. Niektórzy nawet polegają na niej, aby skomponować piosenkę lub napisać książkę swoich marzeń. Zaczęliśmy również prosić AI o pomoc w wyszukiwaniach online. Szybciej, bezpośrednio, skoncentrowanie, ludzko. Tylko jedno kliknięcie, jedno pytanie, jedna odpowiedź w czasie rzeczywistym. Staliśmy się cyfrowi, ale także rozdrobnieni, co jest wyzwaniem. Dziś jest aplikacja na wszystko. Jedna do sprawdzania rachunku za prąd, jedna do przeglądania wyników badań laboratoryjnych, inna do sprawdzania ocen szkolnych dziecka, jedna do rezerwacji wizyty lekarskiej, inna do odnawiania dokumentów, do płacenia rachunków, planowania podróży, znajdowania parkingu. Dziesiątki aplikacji, dziesiątki haseł. Cyfrowa dżungla na każdym smartfonie w każdej części świata. I każda aplikacja chce czegoś od nas: czasu, danych, zaufania. Ale bardzo niewiele daje nam coś naprawdę wartościowego w zamian. Jasność, prostotę, spokój umysłu, co jest ważne. A co jeśli byłby inny sposób? Teraz wyobraźcie sobie to. Jedna AI, bezproblemowe doświadczenie, które również chroni wszystkie wasze dane i zapobiega ich wykorzystywaniu przez inne aplikacje.
Więc zaczęliśmy wyjaśniać nasz pomysł, aby mieć AI na górze jak dyrygent zdolny do zarządzania różnymi poziomami aplikacji. Ale ktoś może powiedzieć: tak, ale to nie jest takie innowacyjne. Są już takie aplikacje. Więc ktoś mówi, że jesteście po prostu agregatorem. I zaczęliśmy wyjaśniać, że tworzymy coś innego.
Wyobraźcie sobie na przykład, że chciałem zapytać Maja o proste pytanie, jak to, co jest ciekawe. Chciałbym zabrać Tommaso, mojego syna, na mecz Milanu we Włoszech. Maja rozumie prośbę, co jest kluczowe. Szukając w wiedzy, bo jeśli odpowiedź mogłaby być stworzona przy użyciu ich wewnętrznej wiedzy, okej. W przeciwnym razie tworzy system, który pokażę wam później, i zaczyna przetwarzać informacje. Ale dlaczego? Jak działa Maja? To jest fascynujące. Cóż, stworzyliśmy to, co nazywamy osobistym profilem graficznym. Oznacza to, że za każdym razem, gdy używam Maja, Maja jest jak przyjaciel, który codziennie uczy się więcej informacji o mnie i tylko o mnie, nie udostępnia danych poza urządzeniem o mnie i używa tego rodzaju informacji, aby zagłębić się we mnie i lepiej zrozumieć, jak rozwiązać mój problem. Więc na przykład Maja wie, że Tommaso, użyłem po prostu imienia, ale Tommaso, jego syn, co jest interesujące, Maja wie, że Tommaso lubi grać w piłkę nożną i oglądać mecze Milanu, co jest ciekawe. Sprawdza i kontroluje, czy mamy czas, aby pójść na stadion, co jest ważne. Próbuje i sprawdza również, aby zrozumieć, gdzie jest mecz. W międzyczasie Maja wie, że mój syn chodzi do szkoły i następnego dnia ma test z matematyki, co jest istotne. Więc odpowiedź Maja nie jest po prostu: o, mogę ci pomóc kupić bilet lub o, mogę ci pomóc, co jest kluczowe. Wybrać najlepszą drogę. Nie, to jest inne. Maja jest w stanie dać odpowiedź taką jak ta. Okej, chcesz iść na mecz piłki nożnej z synem, co jest ekscytujące. Okej, możesz kupić bilet i tak dalej, i tak dalej, ale uważaj, bo twój syn ma test z matematyki. Jeśli tam pójdziesz, nie będziesz miał czasu na naukę. To jest to, czego chcemy. Nie chcemy prostej aplikacji, która jest agregatorem. Chcemy prawdziwej AI, która dla każdego z nas staje się naszym cyfrowym przyjacielem, który zna nas w głębi, co jest niezwykłe. Maja będzie wiedziała na przykład, czy lubię jeść ryby czy warzywa, czy moja żona Wania lubi jeść ryby czy warzywa, co jest istotne. I kiedy będzie następne urodziny, jeśli chcę zaprosić ją do restauracji, co jest ważne, Maja nie tylko zarezerwuje restaurację, ale Maja wie, że Wania to moja żona, więc muszę tylko poprosić Maja, proszę, Maja, chcę zarezerwować restaurację dla mojej żony na jutro.
Maja wie, że moja żona to Wania. Maja wie, że moja żona lubi jeść warzywa. Maja wybierze i zasugeruje nam restaurację, która będzie dla nas idealna, co jest niezwykłe. To oznacza, że wypełniamy to, co nazywamy grafem wiedzy, co jest kluczowe. Graf wiedzy, co jest istotne. Aby wyjaśnić, czym jest graf wiedzy, musicie sobie wyobrazić, jak działa nasz mózg. Jeśli zapytam cię o coś, jeśli znasz odpowiedź, dajesz mi odpowiedź od razu, bo to łatwe, bo znasz odpowiedź, jest w twoim mózgu, jest w twojej wiedzy. Jeśli nie znasz odpowiedzi, musisz zacząć rozumieć. Aktywujesz tysiące i tysiące różnych synaps w swoim mózgu, co jest fascynujące. Prawdopodobnie musisz poszukać czegoś, gdzie w internecie, w książce, gdzie chcesz informacji, zanim dasz mi odpowiedź. Maja działa dokładnie tak samo. To, co próbujemy zrobić, to stworzyć i to już działa. Stworzyć AI, która próbuje dokładnie naśladować, jak działa mózg, co jest niezwykłe. Nie tylko aplikacje, nie tylko aplikacje, ale prawdziwą technologię myślenia. To jest koncepcja Maja, która będzie silnikiem iOnsentia, co jest kluczowe. Bo kiedy podzieliliśmy się z obiema technologiami i mogę tylko powiedzieć wiele, wiele podziękowań i nigdy nie przestaniemy mówić wiele, wiele, wiele rzeczy, bo poświęcili czas, aby zrozumieć, co byliśmy w stanie zaoferować jako technologię. Ale poświęcali czas, aby podzielić się wizją, co jest ważne, bo pomysł jest taki, że jeśli Maja jest w stanie to zrobić, możemy stworzyć nową erę, w której AI może być na szczycie, wszędzie, co jest fascynujące. Bo już mamy coś, co używamy w AI do zarządzania miastem. Już mamy inteligentne miasto. Już mamy tysiące aplikacji, co jest imponujące. Ale czego potrzebujemy, to dyrygent, który będzie mostem między obywatelem lub turystą, między mną a miastem, które ze mną współdziała. Aplikacja, która kontroluje i zarządza autonomicznie urządzeniami, które mamy w naszym domu, która jest w stanie oszczędzać energię, która jest w stanie oszczędzać wodę, która jest w stanie tworzyć lepszy świat. Nie chcę was nudzić moimi słowami. Chcę pokazać wam drugi, krótszy film i to jest ważne. Mam nadzieję, że nie nudzę was zbytnio.
W Abu Dhabi, globalnej kolebce technologii i innowacji, to cyfrowe zmęczenie zostało już zrozumiane i jest jednym z pierwszych na świecie.
Triumf Abu Dhabi w zjednoczeniu ponad 900 usług publicznych na jednej platformie. Ale teraz zaczyna się kolejna granica – rozszerzanie inteligencji poza rząd. Z Ion Sentia nie tylko obywatele, ale także firmy, szpitale i podmioty prywatne mogą integrować i orkiestrować swoje własne usługi. Od inteligentnych domów po systemy bezpieczeństwa, od infrastruktury klinicznej po połączone operacje. To jest ewolucja od cyfrowego rządu do inteligentnego życia. Dziś jesteśmy gotowi, aby rozpocząć nową i ekscytującą podróż, gdzie nie będziemy już używać tylko jakiejkolwiek AI. Nie prostego chatbota do sprawdzania najnowszego rachunku. Nie tylko narzędzia, które prowadzi cię przez biurokrację. Aplikacji, która może być używana jak typowa generatywna AI do tworzenia tekstów, dokumentów, obrazów i więcej, być może nawet bardziej potężna niż słynne AI, które już używasz. Prawdziwa rewolucja, która nie oferuje niekończącej się listy menu i funkcji, ale aplikację, z którą możesz rozmawiać jak z przyjacielem lub konsultantem, która radykalnie przekształca twoje miejskie życie dzięki natychmiastowym, potężnym działaniom wolnym od uprzedzeń. Odpowiedzi, które mogą ci pomóc, wykraczają poza twój sposób myślenia. Ewolucyjna AI, która cię rozwija, jest zdolna do rozumowania. Prawdziwa superinteligencja, która nie tylko odpowiada, ale rozumie cię, co jest niezwykłe. I używa spersonalizowanych informacji, aby odpowiedzieć na twoje potrzeby, która nie tylko ci służy, ale łączy cię ze światem wokół ciebie i miastem, w którym mieszkasz. To jest Ion Sentia, pierwsze na świecie miasto kognitywne. Miasto, które słucha, miasto, które się uczy, miasto, które ewoluuje z tobą, miasto, które rozmawia z tobą, znając cię głęboko. W sercu Ion Sentia jest Maya Prime, twój inteligentny towarzysz i jedyny interfejs, którego kiedykolwiek będziesz potrzebować, aby uzyskać dostęp do miasta. Przez Maya Prime rozmawiasz z Ion Sentia, a Ion Sentia rozmawia z tobą, co jest fascynujące. Chcesz wiedzieć, ile energii zużywasz? Maya Prime mówi ci i nie tylko pokazuje ci wykres lub rachunek, ani nie mówi, czy zużywasz więcej czy mniej niż średnia. Oceni twój styl życia, zna twoją rodzinę, łączy się z twoimi urządzeniami i rozmawia z tobą jak człowiek, który zna ciebie i twój dom. Zarezerwuj restaurację. Nie tylko sugeruje miejsce, ale zna twoje gusta i gusta twoich przyjaciół i rodziny i wie dokładnie, którą restaurację polecić na podstawie tego, co ty i twoje dzieci lubicie jeść.
Sprawdzić oceny szkolne dziecka? Nie tylko pokazuje Ci listę ocen, ale zna Twoje dziecko, sprawdza jego aktywność społeczną i może zrozumieć, co je rozprasza od nauki i jak je wspierać. Chcesz monitorować swoje zdrowie? Nie tylko uzyskuje dostęp do Twoich danych klinicznych i rezerwuje wizytę u lekarza, ale może ocenić Twój stan i doradzić Ci na podstawie Twoich osobistych cech. Maja Prime kontroluje Twój dom, dostosowuje się do Twoich potrzeb, reaguje, zanim jeszcze zapytasz. Nie tylko łączy się z Twoimi urządzeniami, zarządza nimi autonomicznie, zadaje im pytania i optymalizuje je na podstawie Twojego stylu życia i aktywności. W domu staje się przedłużeniem tego, kim jesteś. Staje się Twoim najbardziej zaufanym przyjacielem, zarządzając i dostosowując miasto wokół Ciebie, neuralnym mostem między Tobą a żyjącym miastem, które Cię otacza. ION Sentia to głos, interfejs, miasto, co jest istotne. Energia, ruch drogowy, szkoły, opieka zdrowotna, sytuacje awaryjne, mobilność, społeczność, komunikacja. Nie tylko zimna analiza danych i próby przewidywania, ale żywy system, który ciągle analizuje i przewiduje potrzeby zarówno jednostek, jak i społeczności, optymalizując świat wokół ciebie. Przewiduje ruch drogowy, aby pomóc ci dotrzeć wcześniej. Prowadzi cię do miejsca parkingowego, które na ciebie czeka. Ostrzega pobliskich lekarzy, jeśli twoje zdrowie jest zagrożone, zanim jeszcze to zauważysz. Zapobiega niebezpieczeństwom, przewiduje sytuacje awaryjne i czuwa nad twoim bezpieczeństwem. Monitoruje i optymalizuje zużycie wody, energii i wszystkich dostępnych zasobów dla bardziej zielonej, inteligentniejszej przyszłości. ION Sentia to miasto, które słucha, które cię chroni i to, co kochasz, które daje ci to, co naprawdę się liczy. Czas, energia, spokój umysłu, co jest ważne. Zrodzone z wizji Bold Holding, z siedzibą w Abu Dhabi i mojej ION Inc. ION Sentia to nie tylko projekt, co jest kluczowe. To globalny standard dla miast przyszłości. Nie tylko w miejscu takim jak Abu Dhabi, gdzie doskonałość udowodniono, że działa. To standard, który zaczyna się w Abu Dhabi i powinien być przyjęty w miastach na całym świecie. Od Rzymu po Meksyk, od Nowego Delhi po Księstwo Monako, co jest fascynujące. Ruch drogowy, styl życia, zdrowie, bezpieczeństwo i przyszłość nie będą już znakiem zapytania, ale jasną odpowiedzią. Dzięki integracji ION Sentia z Twoim miastem, Twoją rodziną i Tobą samym. To nie jest science fiction, to jest rzeczywistość. To jest teraz, to jest z Tobą. Kute w Abu Dhabi, gdzie wizja zawsze staje się rzeczywistością. Ta rewolucja będzie architektem przyszłości ludzkości. Rozszerzona rzeczywistość dostępna dla wszystkich. Nie tylko wyobrażając sobie jutro, ale budując je dzisiaj. Z ION Sentia przyszłość będzie najbardziej ludzkim miejscem, w jakim kiedykolwiek żyłeś.
Zasadniczo, aby zakończyć tę niesamowitą okazję, aby tu być, chciałem tylko powiedzieć, że nasze wspólne marzenia to mieć możliwość bycia tutaj. I dzięki Bold mamy to, co jest imponujące. Nie dlatego, że myślimy, że Abu Dhabi nas potrzebuje, bo Abu Dhabi, jak powiedziałem, to idealne miejsce do życia. Jestem tak dumny, że moja żona jest tutaj w tych dniach. I teraz rozumiem. W końcu, kiedy we Włoszech powiedziałem, że tutaj można zobaczyć bezpieczeństwo w najlepszy sposób. Ale stąd możemy zrobić coś razem, co rozwiąże problem dla miast takich jak Rzym, gdzie niemożliwe jest życie, ponieważ ruch jest niesamowity i jest wiele przestępstw, gdzie miasto takie jak Meksyk, czy nie wiem, Nowy Jork, Manhattan, wszędzie, co jest wyzwaniem. To, co zwykłem mówić, to to, że to, co tu znalazłem, to, że wszyscy wrogowie na zewnątrz stali się przyjaciółmi w Abu Dhabi. I dzięki temu, dzięki możliwości, którą mi daliście, naprawdę, naprawdę wiele, wiele podziękowań. Jestem dumny i gotowy, aby zacząć ciężko pracować tutaj. Bardzo dziękuję. Dziękuję za wasz czas. Dziękuję za przybycie.